Przede wszystkim mamy dzisiaj przygotowane śniadanie na 130 osób tutaj stacjonarnie. 88 śniadań wielkanocnych już wyjechało dzisiaj o godzinie 8 rano do osób, które leżą, które nie mogły być tutaj z nami fizycznie. Natomiast średnia wieku, no tak jak widać, jest różna. My troszeczkę idziemy w tą stronę, żeby zachęcić też mamy samotnie wychowujące dzieci, czy tatusiów samotnie wychowujących dzieci, po to, żeby też tutaj aktywnie uczestniczyli, więc dzisiaj też mamy przygotowane niespodzianki dla tych najmłodszych, by zachęcić, tak, żeby to było takie fajne, radosne święto. Wielkanoc jest tym takim bardzo radosnym świętem, więc mamy suto zastawione stoły. Chcemy, żeby każdy był zadowolony, żeby był uśmiechnięty. Najważniejsze są relacje i najważniejszy jest brak samotności w tym dzisiejszym dniu. W początku będzie oczywiście żurek, będzie żurek z jajkiem i kiełbaska. W stołach mamy szynkę, mamy pasztety, mamy jajka faszerowane, mamy śledzie i ogrom ciast. No woda, herbata, kawa, co sobie ktoś życzy. Więc myślę, że nikt głodny na pewno stąd nie wyjdzie, a o to nam też naprawdę chodziło. No czekamy w tej chwili tylko na naszych gości, zaproszonych gości. Jest coraz więcej, aczkolwiek to, co nas najbardziej cieszy, to to, że mamy wolontariuszy, którzy są z nami od samego początku. I tak od tej pierwszej wigilii, kiedy z nami byli, oni są takim najbardziej, takim naszym trzonem, na który zawsze można polegać. Nie tylko przychodzili na nasze spotkania wolontaryjne, co tydzień one się odbywały, to jeszcze dodatkowo już od samego piątku uczestniczyli w przygotowaniach. Dzisiaj jesteśmy tutaj od godziny 7 rano, więc to też jest takie no, dość mocno komplikujące życie codzienne, ale już każdy z naszych wolontariuszy i ich rodziny przyzwyczaiły się do tego, że przychodzą święta, to te święta inaczej wyglądają, są bardziej radosne i sprawia to ogrom radości, więc naprawdę zachęcam do tego, jak będziemy przygotowywać Wigilię, bo na pewno będziemy, to już się stało taką tradycją, zachęcam do udziału w tym wolontariacie, bo po każdym takim święcie te święta wyglądają zupełnie inaczej.
Jest super inicjatywa. Dziewczyny mnie tutaj namówiły, przede wszystkim pani Dorotka i Ewelina i Monika. I lubię ogólnie pomagać. Kilka lat temu też byłem w Szlachetnej Paczce i Naturalny Sukces Pomaga. Jest to czymś takim, co ja po prostu daję od siebie od serca. Lubię po prostu pomagać. Super sprawa, naprawdę. Mam rodzinę wyrozumiałą. Żona mnie szanuje, tak samo wie, że jest w dobrym miejscu i robię same dobre rzeczy, mi się wydaje. Tak, uczucie jest super, ponieważ jakąś dobroć i chcę im pomóc po prostu. Cieszy, moje serce się cieszy.